Tworzenie oprogramowania, którego potrzebujesz, nigdy nie było tak proste i szybkie. Nie musisz być programistą, aby rozwiązać swoje technologiczne problemy. W tej serii filmów pokazuję od A do Z, jak tworzyć i rozwijać oprogramowanie techniką Vibe Coding, która sprowadza się do odpowiednio prowadzonej dyskusji ze sztuczną inteligencją, w czasie której powstaje nasze rozwiązanie. A dziś pokażę Ci Cursor, środowisko programistyczne z wbudowanym agentem A I, który pisze software za Ciebie. Pokażę Ci też, jak możesz je skonfigurować i używać, tak żeby nie płacić ani złotówki. Zaczynamy! Ale najpierw pięć tysięcy subów. Dla mnie to jest wielka sprawa i ogromna motywacja do dalszego tworzenia, więc dziękuję, że jesteście. Z tej okazji mam dwa małe ogłoszenia. Po pierwsze, uruchomiłem serwer Discorda, gdzie będzie można pogadać ze mną trochę bardziej bezpośrednio niż w komentarzach na YouTube. Na razie tylko ze mną, ale mam nadzieję, że wkrótce będzie nas tam trochę więcej. Będę tam też wrzucał ciekawe informacje z różnych dziedzin A I, których jest naprawdę masa, bo to, co jestem w stanie pokryć w filmach, to tylko wierzchołek góry lodowej. Linka znajdziesz w opisie pod filmem. Druga rzecz, postanowiłem zorganizować spotkanie z wami na żywo. Tematem przewodnim będzie Vibe Coding, ale też powiem nieco więcej o sobie, kim jestem, czym się zajmuję i skąd w ogóle wziął się ten kanał. Będzie można oczywiście zadawać pytania, więc też serdecznie zapraszam. Odbędzie się to w następnym tygodniu po świętach. Wstępna data to niedziela dwudziestego siódmego kwietnia, więc jeśli chcesz wziąć udział, to też szczegóły pod filmem. Okej, wracamy do tematu odcinka. Jeśli trafiłeś na ten film przypadkiem, a jesteś zainteresowany skutecznym, sprawdzonym podejściem do Vibe Coding, powinieneś też zobaczyć część poprzednią. A jeśli nie masz żadnego doświadczenia w programowaniu, to zacznij od części pierwszej. Niewielkie skrypty i gry, jak Tetris czy Wąż, współczesne modele stworzą nam bez problemu za jednym zamachem w swoim domyślnym interfejsie webowym. Jednak w miarę wzrostu złożoności, kiedy całość rozwiązania nie mieści się już w jednym pliku, czy nawet w ramach jednej technologii, wtedy potrzebujemy czegoś poważniejszego, dedykowanego narzędzia do rozwoju oprogramowania. To narzędzie to zintegrowane środowisko programistyczne, które jednak znacznie częściej określa się angielskim akronimem I D E od Integrated Development Environment. Jest to zupełnie co innego niż środowisko wirtualne, o którym mówiłem w pierwszej części, więc zwróć uwagę, aby nie mylić tych dwóch terminów. Najpopularniejszym środowiskiem programistycznym na świecie jest obecnie Visual Studio Code od Microsoft. Właściwie każde I D E wygląda podobnie. Mamy tu zawsze trzy kluczowe elementy zebrane do kupy i każdy z nich już znasz. Po lewej stronie mamy drzewo plików projektu. To samo, co widzisz w eksploratorze plików.
Na środku znajduje się edytor tekstu. Tu właśnie piszemy kod. Różni się on od notatnika rozbudowanymi funkcjami ułatwiającymi pisanie kodu, jak kolorowanie składni, podpowiedzi czy obsługa referencji, ale ostatecznie jest to po prostu edytor tekstu. Często mamy tu też możliwość bezpośredniego podglądu, na przykład jak będzie wyglądać wyrenderowany H T M L albo dokument Markdown. Na samym dole z kolei mamy konsolę, a więc znane nam już C M D w Windowsie lub też PowerShell, w zależności co masz ustawione jako domyślną konsolę, albo terminal na macOS i w Linuxie. Oczywiście mamy tu też masę innych, bardziej specjalizowanych widoków, opcji i tak dalej, ale to są trzy kluczowe elementy, które tworzą środowisko programistyczne i są najważniejsze. W samym Visual Studio Code mamy dostępnego Copilota. Jest to asystent A I rozwijany przez platformę GitHub, która notabene też należy do Microsoftu. Wspominam o nim, bo nadal jest to bardzo popularne połączenie wśród programistów, ale Visual Studio Code z Copilotem zostaje daleko w tyle w porównaniu do funkcjonalności konkurencyjnych narzędzi. Dlatego I D E, którego my będziemy używać, to Cursor. Jest to środowisko oparte o Visual Studio Code, tak zwany fork. Jeśli jesteś programistą i dotąd używałeś V S C, to twoje przyzwyczajenia, a nawet ustawienia możesz bezpośrednio przenieść do Cursora i przesiąść się zupełnie gładko. A jeśli nie miałeś wcześniej styczności z tym środowiskiem, to wszelka pomoc czy tutoriale dostępne online dotyczące Visual Studio Code będą aplikowalne także w Cursorze. Różnica w stosunku do Visual Studio Code, która rzuca się od razu w oczy, to panel po prawej stronie i jest to panel asystenta, czy też agenta A I, który będzie całą czarną robotę odwalał za nas. Wspomnę jeszcze, że Cursor nie jest jedynym dobrym rozwiązaniem tego typu. Innym, równie popularnym jest Windsurf, też oparty o Visual Studio Code. I nie jest to żadna reklama, a przynajmniej nikt mi za to nie płaci. Ale osobiście używam Cursora, bo w wersji bezpłatnej pozwala osiągnąć znacznie więcej niż Windsurf. Zresztą w podstawowym abonamencie też pozwala na więcej. Także ja pokażę Ci wszystko na przykładzie Cursora, ale różnice są naprawdę symboliczne, więc to, którego będziesz ostatecznie używał, to kwestia prywatnej preferencji. Cursora ściągamy ze strony cursor kropka com. W czasie instalacji zobaczysz taką listę checkboxów i zachęcam, żeby odznaczyć tutaj przedostatnią opcję. W przeciwnym wypadku każdy plik tekstowy będzie domyślnie otwierany w Cursorze. Uwierz mi, że to nie jest dobry pomysł. W pozostałych miejscach możemy zostawić wszystko w wersji domyślnej. Instalacja na Windows i macOS jest zupełnie bezproblemowa, a jeśli pracujesz na Linuxie, to linka do instrukcji instalacji znajdziesz w opisie pod filmem. Po ukończeniu instalacji musimy się zarejestrować.
a następnie zalogować w aplikacji. To wykonuje się jednorazowo. I teraz możemy tutaj zaimportować nasze ustawienia z V S Code. Jeżeli używałeś do tej pory V S Code i masz tam jakieś swoje ustawienia customowe, no to warto kliknąć ten przycisk, wtedy wszystko będzie skonfigurowane tak samo jak w Twoim V S Code. Jeżeli nie, no to możemy kliknąć Skip and Continue i następnie możemy wybrać schemat kolorów, czyli to, jak będzie wyglądał nasz edytor. Ja zostawiam domyślny. Na tym ekranie możemy wybrać, w jaki sposób będzie działał czat w kursorze. Tutaj na górze możemy też wybrać układ skrótów klawiszowych. Jeśli nie wiesz, co tu ustawić, zalecam Ci ustawić V S Code i agenta, czyli domyślne opcje. Kontynuujemy. Na tym ekranie możemy wybrać, czy chcemy wysyłać dane do producenta kursora, czy nie chcemy. Na ostatnim ekranie też zalecam Ci zostawić ustawienia domyślne. Klikamy Continue. Ekran startowy, jaki zobaczysz za pierwszym razem, wygląda tak. Aby utworzyć nowy projekt, klikamy Open Project, przechodzimy do katalogu, w którym chcemy trzymać nasze projekty, tworzymy nowy katalog, a następnie wybieramy go. Jedyne, czego nam teraz brakuje w widoku, to terminal. Możemy go włączyć w tym miejscu. Każdy z tych paneli, lewy, dolny i prawy, możemy tu wyłączyć i włączyć. W tym oknie piszemy prompta. Klikając tutaj Add Context możemy dodać pliki i katalogi do kontekstu rozmowy. Poniżej mamy dwa ustawienia. Tryb pracy A I, mamy tu Agent, Ask i Manual i będziemy używać pierwszych dwóch trybów na zmianę. Tryb Agent wymaga naszych promptów premium, których mamy tylko pięćdziesiąt miesięcznie. Używamy go wyłącznie do ciężkiej roboty, kiedy dokonujemy dużych zmian w kodzie. Ask to zwykły chatbot. Niczego sam nie zrobi, ale może stanowić nieocenione źródło pomocy i nie musi zużywać naszych promptów premium. Za moment pokażę Ci, jak to skonfigurować. Zaraz obok mamy listę wyboru modeli. Jak widzisz, są tu wszystkie najważniejsze modele dostępne na rynku. Claude trzy i pół, trzy siedem, Gemini, O jeden i tak dalej. A jeszcze więcej tych modeli możemy sobie włączyć w ustawieniach w zakładce Models. Modele, które tu wybieramy, pojawią się na tej liście. Jak już jesteśmy przy modelach, to pokażę Ci teraz, jak używać Gemini dwa i pół Pro w kursorze za darmo. Zjeżdżamy trochę niżej i mamy tu możliwość dodania kluczy A P I do poszczególnych dostawców modeli, w tym Google'a. Wchodzimy więc na stronę A I Studio Google kropka com i klikamy Get A P I Key. Następnie wybieramy Create A P I Key. Jeśli masz projekt w Google Cloud, to wybierasz istniejący projekt, a jeśli nie masz Google Cloud, to od razu zobaczysz swój klucz. Kopiujemy go i wklejamy w to okno w kursorze. Następnie klikamy Verify, zgadzamy się i teraz po wybraniu modeli od Google możemy z nich korzystać za darmo i bez zużywania naszego limitu w kursorze. I jeszcze raz podkreślę, w trybie agenta działają jedynie modele dostarczone przez Cursor. Modele podłączone przez A P I jak Gemini będą działać tylko w trybie Ask.
Nowego czata tworzymy tym plusikiem, a historię czatów mamy tutaj. Ja w Cursorze pracuję tak, że jeden czat, w którym mam Claude'a trzy siedem w trybie agenta, jest używany wyłącznie do pchania naprzód zmian w kodzie. Natomiast wszelkie dyskusje, pytania, wątpliwości czy drobne błędy kieruję do osobnego czata, gdzie mam Gemini w trybie Ask. Dzięki temu te pięćdziesiąt promptów premium starczy nam bez problemu na naprawdę sporą aplikację. Natomiast trzeba zwrócić uwagę, że kiedy przełączamy się między czatami, to musimy za każdym razem ręcznie przełączyć model, co przyznaję jest trochę upierdliwe, ale darowanemu koniowi w zęby się nie zagląda. Druga opcja, jeśli nie chcesz bawić się w to ciągłe przełączanie czatów, jest taka, żeby zapłacić Cursorowi dla świętego spokoju te dwadzieścia dolców miesięcznie i wtedy praktycznie przestajemy się martwić o limit promptów. Chociaż tu mała gwiazdka. Tak naprawdę bardzo często i tak lepiej przełączyć się do innej instancji czata, choćby po to, żeby nie zaśmiecać kontekstu związanego stricte z rozwojem aplikacji. No dobra, to jak działa ten agent w Cursorze? Agent ma dostęp zarówno do wszystkich plików i katalogów projektu, przynajmniej o ile wie o ich istnieniu, jak i do konsoli. Polecenia w konsoli wymagają naszego każdorazowego potwierdzenia, ale stanowczo nie zalecam tego zmieniać. Dostęp do konsoli daje potencjalnie władzę nad całą naszą maszyną, więc ostrożnie. Dostęp do plików projektu agent ma bezpośredni, to znaczy może je tworzyć, usuwać, zmieniać ich zawartość, ma nad nimi pełną władzę. Więc model zamiast pisać w czacie, co mamy wkleić i do jakiego pliku, to po prostu robi to sam. A my mamy wygodny podgląd tego, co zrobił i w jakich plikach, a także oczywiście jego wyjaśnienia. Zupełnie niezależnie od agenta mamy też rzecz jasna pełną manualną władzę nad całym projektem, jak w każdym I D E. Następna ważna rzecz dotycząca naszego agenta to rules, czyli zasady. Znajdziesz je w ustawieniach w głównym menu. Zasady to po prostu część promptu, która będzie dołączana do każdego polecenia. Można o tym myśleć jako o prompcie systemowym. Możemy je dodać na poziomie globalnym oraz na poziomie projektu. Dobrym punktem wyjściowym mogą być zasady, które ja mam tu spisane. One też będą dostępne w formie gista w opisie filmu. To są zasady skondensowane z wielu interakcji z agentem i mają za zadanie powstrzymać go przed błędami czy niedociągnięciami, które popełniał najczęściej. Taki zestaw dobrych praktyk dla naszego agenta. Jest też repozytorium na GitHubie Awesome Cursor Rules, które też podlinkuję pod filmem, gdzie zebrane są setki zasad specyficznych dla konkretnych technologii. Obiecują tam, że wszystkie są zweryfikowane, więc można czerpać garściami. W następnych filmach przejdziemy już do samego mięsa, a więc jak wygląda po kolei każdy etap powstawania aplikacji techniką Vibe Coding. Wtedy też już na konkretnym przykładzie zobaczysz, jak wygląda używanie Cursora. A na dziś to już wszystko. Cześć!